Witam wszystkich serdecznie. W tym materiale porozmawiamy sobie trochę o krypto, o moich celach cenowych na Bitcoinie, Ethereum oraz na moim portfelu altów, więc przedstawię swoje cele na te altcoiny. Jeszcze przed rozpoczęciem danego materiału zapraszam Was do uczestniczenia w konkursie na książkę, ponieważ mam pomysł, żeby zrobić konkurs wśród widzów na pewną książkę z edukacji finansowej, ale książka będzie z półki w stylu Najbogatszy człowiek w Babilonie, Psychologia pieniędzy i tak dalej. No i żeby uczestniczyć w tym konkursie, to trzeba być subskrybentem na YouTubie, na Telegramie. Wkrótce tutaj w Telegramie się pojawi post, w którym tam trzeba będzie kliknąć na przycisk uczestniczę i tak naprawdę to by było na tyle. Więc zapraszam Was do zostawienia subskrypcji na kanale na YouTubie i zapraszam również na nasz kanał w Telegramie, w którym znajdziesz różne ciekawostki inwestycyjne, które ja publikuję, wiadomości ze świata finansów oraz inwestycji i analizy wyników pewnych spółek. Link jak zwykle jest pod filmikiem i teraz na ekranie macie Q R kod. Więc zawsze zaczynamy od Bitcoina, bo jak nie jak to jest najważniejsza kryptowaluta na tym rynku. W poprzednich dwóch materiałach mówiłem o tym, że w pierwszym materiale, jeżeli Bitcoin tutaj zrobi retest tej strefy, no to lecimy na nowe A T H, tak się stało i w ostatnim materiale tutaj, w którym mówiłem, że Bitcoin szuka nowego oporu w tej strefie. Tak naprawdę nowego oporu tutaj nie było, a Bitcoin już zahaczył o sto tysięcy dolarów. Żadnej korekty tutaj nie było, więc najprawdopodobniej nasuwa się minimalna korekta. Tylko pytanie kiedy. Odpalimy sobie wolumenę na tym. Są minimalnie lepsze. Natomiast jesteśmy już w takiej strefie cenowej, co na tak naprawdę byle jaki ruch, powiedzmy o pięć procent w tą stronę czy w tamtą, może spowodować ogromne likwidacje. To jest taki moment na rynku, kiedy dużo nowych graczy bez żadnego doświadczenia zaczynają otwierać swoje pozycje na futuresach. No i jak to typowy Jan Kowalski, który jest nowy na rynku, zaczyna otwierać pozycje z leverage'em pięćdziesiąt x i wyżej, więc ruch ceny w dwa procent już likwiduje pozycję. O ile Jan Kowalski jeszcze dodatkowo nie dolewa do tej pozycji gotówki, żeby utrzymać pozycję, no wtedy to jeszcze większy problem. Natomiast tak jak mówię, sytuacja na ten moment jest trochę <laughs> niebezpieczna, szczególnie dla nowych, bo korektę możemy zobaczyć w dowolnym momencie tak naprawdę. Tutaj już likwidacje polecą kosmiczne. Natomiast wracamy do tematu tego filmiku, czyli cele na moich kryptowalutach. No to na Bitcoinie pewno jakiś czas temu ustawiłem sobie tutaj taki prostokąt, który pokazuje strefę, w której oczekuję szczyt Bitcoina w tym cyklu. Jest to zakres od praktycznie stu dwudziestu tysięcy dolarów do praktycznie stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Z racji tego, że na ten moment to jest tak naprawdę cykl Bitcoina w pełni, bo nie licząc niektórych altcoinów takich jak Solana oraz niektórych memecoinów, no to Bitcoin tutaj pokazuje bardzo dobre wyniki do reszty rynku, czyli ponad pięćset procent, czyli to daje nam sześć x. Więc teraz najważniejsze zobaczyć sobie, kiedy Bitcoin znajdzie już tą nową strefę dystrybucji między uczestnikami rynku. Też taki bardzo ważny indykator, którego nie ma tak naprawdę na TradingView i na żadnej stronie. No to ten indykator według mnie się nazywa sentyment wśród znajomych oraz ludzi z ulicy. Po wygranych wyborach Trumpa wśród swoich znajomych, powiedzmy z branży finansów, już słyszałem, że wspominają o Bitcoinie. Natomiast wiadomo, że to jest taka, powiedzmy, branża finanse, gdzie tam już może minimalnie się interesują tym.
Ale już jeżeli pierwszy raz usłyszymy od powiedzmy takiego Jana Kowalskiego, który pracuje w taksi na budowie i tutaj już bez żadnego hejtu, z całym szacunkiem, tutaj nie mówię z żadnym sarkazmem do takiej pracy, ja mówię z tej perspektywy, że tam jest trochę otoczenie inne i zazwyczaj nie mówią o takich rzeczach, tak? I pierwszy znak będzie wtedy, kiedy już ulica w pełni wejdzie po prostu w rynek i zobaczymy taki mniej więcej wykres, jak był w tym cyklu, czyli to jest taka już faza dystrybucji lub mniej więcej jak to wyglądało w poprzednim cyklu, czyli tutaj. Więc takie dwa dodatkowe indykatory, które już tak według mnie pokażą, kiedy będzie już taki mniej więcej szczyt na Bitcoinie. No ale tak, tutaj mam cel od stu dwudziestu tysięcy dolarów do stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów maksymalnie. Przejdziemy teraz do Ethereum. Na Ethereum zaznaczałem tutaj pewne strefy, które mamy przebić na sam początek, żeby już wtedy mówić o nowym all-time high'u. Tutaj już nam Ethereum odskoczył już dwa razy od tej strefy i zapewne już się szykuje na kolejną próbę. Natomiast jeżeli mówimy o celach cenowych na Ethereum, no to Fibonacci nam tutaj wskazuje, że jest to cena mniej więcej siedem tysięcy dolarów, co by od dołka w tym cyklu dałoby nam sześćset procent, czyli siedem iksów. Powiem, że to jest taki bardzo spoko cel, ponieważ siedem iksów i tak to jest dużo. Wiem, że dla niektórych powiedzmy minimalny cel jest pięćdziesiąt iksów na kryptowalutach, ale szczerze powiem, że ustalenie takiego celu na pewnych kryptowalutach wiąże się potem z rozczarowaniem, bo w teorii, tak jak mówię, siedem iksów to jest dużo. Wyobraźmy sobie, że masz kapitał w kryptowalutach sto tysięcy złotych, siedem iksów to już tobie gwarantuję, że kupisz sobie mieszkanie. Więc do tego trzeba podchodzić trochę na trzeźwo i fiksować, jak zawsze mówię, zyski drabinką, czy tam powiedzmy już takim w pewnym dobrym momencie. Nie czekać już na te sto iksów i tak dalej. I teraz przejdziemy do mojego portfela z altcoinami. W portfelu mam Near Protocol, Filecoin, TrueFi oraz PancakeSwap, więc przechodzimy do mojego top jeden projektu. I tak, cena teraz na ten moment stanowi lekko ponad sześć dolarów. I od razu przejdę jeszcze do mojego posta na Twitterze rok czy tam dwa lata temu. Dokładnie to było ponad rok temu, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy Near był poniżej tam dwóch dolarów, dolar i czterdzieści pięć centów. I moja rada była tutaj taka, żeby kupować Near poniżej dwóch dolarów maksymalnie ile się da. Bo od początku tego projektu, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, teraz tutaj nie promuję tego coina na siłę, po prostu Near mi przypomina taką trochę Nvidię, tylko że w kryptowalutach. No i tutaj mówiłem, że moja taka rada, no to kupowanie Near poniżej dwóch dolarów. No jak patrzymy, co z tego wyszło, Near tutaj również pokazał w pierwszym etapie bardzo dobry wykres. Od lowa w tym cyklu, w pierwszej fali dał nam dziewięć iksów, czyli osiemset procent, no ale tutaj to się wszyscy bali na tym Nearze. Ogólnie była taka cisza na rynku, że po prostu szok. Ale czas od czasu kupowałem sobie Near i resztę altcoinów. Nawet tutaj zaznaczałem sobie moje kupna. No to w pierwszym etapie on wystrzelił bardzo dobrze, tak jak mówię, osiemset procent. I tutaj na Near mój pierwszy taki cel, I to jest, powiem, że minimalny cel. My go osiągniemy po prostu za jednym strzałem tak naprawdę, myślę. dwadzieścia jeden dolar, co by od tego momentu dałoby nam jeszcze ponad dwieście procent. I często widzę analizy pewnych guru tak zwanych z krypto na N I R, że oni tam oczekują, że to nawet nie przebije all time high'u. Ale mówię, dla mnie N I R to jest taka Nvidia, tylko że w kryptowalutach. W sumie nawet się pojawili na konferencji Nvidia w pewnym momencie, więc możliwe, że jakieś tam współprace nieoficjalne mają, ponieważ N I R to jest jeszcze blockchain, ale również jest oparty o sztuczną inteligencję. Więc ja na N I R zakładam, że zobaczymy cenę w strefie mniej więcej od trzydziestu czterech dolarów do pięćdziesięciu czterech i nawet wzwyż. Tak, jeżeli popatrzymy na tą cenę, czyli dolar, no to od tego momentu by to oznaczało, że da nam ten coin powyżej trzydziestu xów i tak naprawdę myślę, że N I R ma taką szansę. Natomiast zacznę już realizować swoje zyski powyżej tej strefy, powyżej dwudziestu dolarów, minimalnie drabinką, więc myślę, że po pięć procent, może maksymalnie po dziesięć procent na N I R i taką drabinką może dociągnę do jeszcze ceny wyżej. Przejdziemy teraz do Filecoina. Męczy mnie ta kryptowaluta <laughs> praktycznie od ilu? Od trzech lat. Zacząłem budować pozycję na Filecoinie jeszcze tutaj, w granicach dwudziestu dolarów. Myślałem, że to już zobaczymy taki dołek, no ale to poszło jeszcze niżej. Popatrzymy na mój portfel, no to tutaj jest minimalnie na minusie, ponieważ średnia cena zakupu na Filecoinie u mnie się zaczęła od dwudziestu dolarów. No i ja podczas besy obniżyłem tą średnią cenę poprzez tutaj kupna do pięciu dolarów i powiedzmy chyba trzydziestu centów. Więc to i tak dobrze, że akurat obniżyłem sobie sporo. I tutaj jeżeli mówimy o celach na Filecoinie, tutaj mamy takie pewne problemy, ponieważ mamy tutaj ogromny opór w tej strefie, również tutaj. Tutaj było kilka prób podczas tej besy przebicia tego, trzy próby. No i pierwszy etap to jest przebicie tej strefy i zacząć już testy tej strefy. No ale pierwszy minimalny cel na Filecoinie, który sobie ustaliłem, jest to cel w granicy czterystu dolarów, co by powiedzmy od tego dołka by nam tutaj dało ponad jedenaście xów. No ale z racji tego, że Filecoina trzymają przykładowo Grayscale oraz inne jeszcze fundusze, jest to spoko technologia, zajmuje się data storage, czyli przechowywanie danych, jest to kategoria tak naprawdę również DePIN i Filecoin zajmuje pierwsze miejsce w tej kategorii data storage, więc ma ogromne szanse na przebicie tych wszystkich tak naprawdę stref. Mało osób znam, praktycznie nie znam, którzy by trzymali Filecoina. Jeżeli trzymasz Filecoina, no to tutaj się odezwij w komentarzach. Natomiast często widzę na YouTubie pod filmikami, gdzie analizuję Filecoina, że wszyscy oczekują na Filecoinie tam kosmiczne jakieś ceny, nie wiem, po pięćset dolarów, po tysiąc dolarów, że a na jednego strzała przebijemy przykładowo tutaj ten all time high, czyli dwieście dolarów, no a potem zaczną realizować swoje zyski. Ja natomiast trochę inaczej. Ja tutaj sobie budowałem pozycję na Filecoinie, więc dla mnie wystarczy nawet pierwszy cel czterdzieści dolarów. Idealnie to ja oczekuję, że to będzie w granicach od siedemdziesięciu dolarów do stu dwunastu, tak mniej więcej sto trzynaście. Wtedy to już bym zrealizował swój zysk na Filecoinie całkiem. No albo może bym zostawił dziesięć procent. Kolejny coin jest to PancakeSwap.
PancakeSwap również miałem taki problem, że kupowałem w poprzednim cyklu cenie startując nawet od dwunastu dolarów i również obniżyłem cenę poprzez stakeowanie tego cake'a jeszcze w zeszłym cyklu i kupowanie tutaj po jednym dolarze. Obniżyłem cenę do dwóch dolarów. Teraz jestem już na zero, czy tam nawet minimalny plus i na cake'u oczekuję też przebicie tej pierwszej strefy na sam początek, to jest najważniejsze, czyli strefa od ośmiu do dziesięciu dolarów. Jak to przebijemy, no to pierwszy cel u mnie się pojawi od dwudziestu dolarów do dwudziestu sześciu dolarów. No przebicie swojego all-time high na cake'u będzie trochę trudne, no ale zobaczymy jeszcze za pół roku, rok. No i ostatni altcoin TrueFi. Bardzo mi się podobał pierwszy etap tego coina, czyli wtedy, kiedy Bitcoin wystartował. Były pogłoski, że BlackRock tam również inwestuje w DeFi, więc tutaj TrueFi wystrzelił na ponad siedemset procent. Ja jeszcze wykorzystałem ten moment, żeby dokupić sobie TrueFi. Przekonwertowałem również swojego X L M A. Co tak naprawdę, jeżeli patrzymy na ten moment, nie jest to, nie był to dobry pomysł, no ale zobaczymy pod koniec cyklu. Ale tak, dobudowałem sobie pozycję na TrueFi, więc ja tutaj oczekuję minimalnie na TrueFi w granicach dolara, więc ja oczekuję przebicie swojego all-time high'a i pierwsze takie cele cenowe są w granicach dolara i dwudziestu centów, dolar czterdzieści i maksymalnie myślę, że dwa dolary. To by dało sporo xów, jeżeli patrzymy od lowa w tym cyklu, no ale patrząc na movement wykresu na tym coinie oraz na wolumeny na tym coinie, to on ma ogromne szanse na osiągnięcie tych wszystkich celów. Więc to by było na tyle. Jeszcze raz wszystkich zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale na YouTubie oraz na naszym Telegramie. Życzę Wam powodzenia, no i do usłyszenia w następnym materiale.